Przepraszam, że kazałem ci z dziewczyną zerwać.
Nie, jak mi kazałeś. Kuba grzecznie siedzi, bo ja grzeczny chłopak jestem, dobra.
A czemu masz mokre włosy?
No bo mówiłem ci, że dbam o cerę i myję kilka razy dziennie twarz, plus smaruję ją.
Mhm.
No mam strasznie tłustą cerę, ja dbam o cerę, więc mieć chorą cerę ją.
Kuba, ale tak szczerze, mając taką mordę, to myślisz, że warto o cenę dbać?
Wypierdalaj, frajerze.
To Jezu, zapytałem grzecznie.
Wyglądam dużo lepiej niż jestem znacznie bardziej atrakcyjny. <laughs> Wymów śmiech.
<laughs> Ale, ale, ale nie, serio, uważasz, że jesteś bardziej atrakcyjny niż ja?
Tak.
Kuba, abstrahując od tego, że masz lepszą wagę i w teorii powinieneś lepiej wyglądać, to ja przy tobie wyglądam jak Herakles.
Serio uważam, że wyglądam lepiej niż ty. A teraz mam pytanie.
Z, a że z mordy?
No tak.
Kurwa, chłopie, ty masz ryj jak oktagon.
Nie, jest w porządku moja buzia.
Dobra, przy, przystaw mordę do kamery.
Już przystawiałem kilka razy.
No, no masz oktagon!
Mam ładną buzię.
Chłopie, jakby dwa komary siadły ci na twarzy, to by się bić ze sobą zaczęły.
Dobra, zrób ankietę, kto jest lepszy, ja czy ty.
<laughs> Ale serio, jakby...
Zrób ankietę.
Kuba, jakby...
Nie kurwa, nie hejtuj, zrób ankietę, frajerze.
Jakby dwa komary usiadły ci na twarzy, zaczęłyby się bić między sobą, kurwa, przysięgam ci.
Rób ankietę.
I to byłby odruch bezwarunkowy.
Rób kurwa ankietę, czat chce ankietę.
<laughs>
Typie, ty masz tutaj fortecę na mordę z taką spłaszczoną i zaokrągloną jednocześnie, więc co ty pierdolisz? O, wiesz kogo już miał z mordy? Była taka, taka gra poł. Masz ryja jak poł.
Jakie poł?
No poł. Takie, wpisz sobie poł tutaj.
Poł to gówno.
<laughs> Ale to była taka gra, takie brązowe gówno. A o, to było tak, nie, to, to wyglądała taka kulka była, zobacz sobie.
Aha. Dobra, masz, masz mega kurwa humor, no.
No zobacz, jak wyglądała poł, zrób kurwa ankietę dla widza, bo spamią. Szanuj widza.
Yy, jak będzie bity cel donate'ów? <laughs> No co? No kurwa, no dostałeś więcej niż ja, zamknij pizdę. A ja się staram dla widza. A ty robisz bezbeczny content.
Staram się, a.
Chcesz kucha- słuchawę?
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Monika przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Yy, ja mam tutaj pytanie do widza, to zaraz, jak przestaną spamić, to zadam pytanie.
Zrób małpkę mówiąc słodkie U W. P S Mleczak z pompa przegrał z ostrym cieniem mgły. Pozdro Rafciu, jesteś fajny.
Dobra, w miarę przeczytali, słuchajcie, mam dla was takie pytanie, bo ja się wybieram na studia i jestem przypadkiem między dwoma kierunkami, ale jeden kierunek, którym się zastanawiam, to jest e, psychologia w biznesie. Możecie mi napisać, jak, jak ktoś kurwa wie, jak nie wiecie, zamknijcie pizdę.
Orzeł przesyła trzy złote. Ej Rafał, pokazałbyś fotkę, jaki to telefon.
Czy